A naszym gościem jest dziś prezydent Aleksander Kwaśniewski. Witam, panie prezydencie, dziękuję, że znalazł pan dla nas czas.
Witam serdecznie.
Panie prezydencie, dużo się dzieje na świecie i w Polsce. Zacznijmy od świata. Międzynarodowy Trybunał Karny wydał nakaz aresztowania Władimira Putina. Co to oznacza w praktyce?
No, w praktyce niewiele, natomiast symbolicznie jest to niezwykle ważne, ponieważ bardzo istotna instytucja, Międzynarodowy Trybunał Karny z siedzibą w Hadze, która osądzała zbrodnie, sięgając do tych niedawnych z Jugosławii, z Rwandy, uznaje, że to, co Putin robi, jest zbrodnią wojenną, więc stawia kropkę nad i, pokazuje, czym jest ta agresja rosyjska. Natomiast praktycznie niewiele, ponieważ po pierwsze Rosja nie uznaje jurysdykcji Trybunału Karnego, po drugie Putin nie sądzę, żeby wybierał się do jakiegoś kraju, gdzie uznawany jest MTK, a więc żeby mógł być aresztowany. Rosja sama nie jest sygnatariuszem, czy wyszła z konwencji dotyczącej Trybunału Karnego, więc jak mówię, no praktycznie nie ma to jakby zasadniczego znaczenia, ale symbolicznie to jest bardzo ważna decyzja.
No, Putin ma gdzie podróżować, żeby go nie dopadli, bo w końcu no, jest ten świat tak zwany cywilizowany, który jest przeciwko i stoi po stronie Ukrainy mocno, ale są też takie kraje jak chociażby Chiny, Indie i tak dalej, gdzie to poparcie dla Putina wciąż jest. No właśnie, wizyta przywódcy Chin. W tej chwili niewiele o niej wiemy, bo te informacje są bardzo szczątkowe i prawdopodobnie docierają tylko te, które mają dotrzeć do nas. Jak pan ocenia wagę tej wizyty i w ogóle zaangażowania Chin w sprawę?
Wie pani, nie ma wątpliwości, że Chiny są po stronie Rosji. W tym konflikcie, który trafnie Joe Biden zdefiniował w czasie wizyty w Warszawie rok temu, że to jest konfrontacja między autorytaryzmem a demokracją. Chiny są krajem autorytarnym, co do tego nie ma wątpliwości. Rosja jest jeszcze bardziej krajem autorytarnym, więc na płaszczyźnie ideologicznej Chiny popierają Rosję. Gdy chodzi o samą wojnę, no Chiny pewną pozytywną rolę już odegrały, ponieważ zmusiły Putina do wycofania się z tej retoryki o możliwym użyciu broni atomowej, taktycznej broni atomowej, czy w ogóle broni atomowej. Chiny przedstawiły taką koncepcję bardzo ogólną dotyczącą rozwiązania konfliktu, którą nazywają planem pokojowym. To nie jest plan pokojowy, no ale zobaczymy, na ile Chiny będą chciały wpływać na Rosję, żeby jednak jakieś możliwości negocjacji otworzyły się. A podstawą tych negocjacji jest wycofanie się wojsk rosyjskich z zajętych nielegalnie terytoriów ukraińskich. Nie wiem, czy Chińczycy będą chcieli mocno w to się zaangażować, czy oni chcą się zaangażować w coś takiego, co będzie służyło interesom Rosji, czyli doprowadzenie do zawieszenia broni, czyli zamrożenie konfliktu, które oznacza ni mniej, ni więcej, że w rękach rosyjskich pozostają terytoria ukraińskie, że są tam żołnierze rosyjscy, że Rosja zyskuje czas na przegrupowanie swoich sił, no i że w gruncie rzeczy konflikt może w każdym momencie wybuchnąć znowu i to nawet z większą mocą. Jak mówię, nie mam wątpliwości, że Chiny wspierają Rosję. Z drugiej strony czekam na rozmowę Xi Jinpinga z Zełenskim, którą obiecał. No i myślę, że najbliższe dni pokażą, czy tygodnie pokażą, czy Chiny rzeczywiście chcą odegrać jakąś rolę negocjacyjną, czy nie, ale wątpliwości co do tego, po czyjej stronie są Chiny, być nie może, bo oni są po stronie Rosji.
A myśli pan, panie prezydencie, że Ameryka, Stany Zjednoczone zgodziłyby się na taką rolę Chin, gdyby w ogóle miało dojść rzeczywiście do ich pośrednictwa w rozmowach pokojowych? Tam coś się zadziało, bo Zacharowa w niedzielę deklarowała gotowość Rosjan do rozmów pokojowych. Być może to było takie wyprzedzenie tej wizyty chińskiego przywódcy w Moskwie właśnie.
No tak, tylko wie pani, jak Rosjanie mówią o rozmowach pokojowych, to oni mówią na zasadzie zaakceptujcie Ukraińcy nasze warunki i wtedy mamy możliwość rozmawiania i budowania pokoju. No to jest niemożliwe do zaakceptowania, bo to oznacza ni mniej, ni więcej zgodę na imperialistyczną, agresywną politykę. No jeżeli rezultatem tej wojny i tych negocjacji miało być uznanie, że istotna część terytorium ukraińskiego jest rosyjska, no to kto z nas może spać spokojnie? No, następna może być Mołdawia, następne mogą być kraje bałtyckie. Mówiąc krótko, imperializm musi zostać ukarany, a jedyną sensowną, i to Amerykanie mówią jasno, koncepcją jest wycofanie się Ukraińców z terytoriów, wycofanie się Rosjan z terytoriów ukraińskich. A później można rozmawiać o statusie autonomicznym Doniecka, Ługańska, o różnych koncepcjach politycznych, które znamy chociażby z byłej Jugosławii. Na razie w moim przekonaniu Putin chce zdobyć jako minimum, utrzymać Krym, zdobyć cały Donieck, cały Ługańsk i straszyć Ukraińców tym, że pójdzie dalej, a na pewno jego celem ostatecznym jest to, żeby Ukraina była w strefie wpływów rosyjskich, żeby Zełenskiego, nie wiem, czy zabić, ale na pewno odebrać mu władzę i żeby jakieś marionetki prorosyjskie rządziły w Kijowie, więc ponieważ nie powinniśmy mieć żadnych złudzeń co do prawdziwej polityki Putina, stąd Ameryka słusznie i Joe Biden słusznie, no twardo traktuje te wszystkie pomysły. On wobec propozycji chińskiej powiedział od początku, że no Chińczycy mają najmniej dzisiaj tytułów, żeby negocjować ten pokój. No ale wie pani, jeżeli Chińczycy pokazaliby, że mają jakikolwiek wpływ na Putina i że on może cofnąć się z niektórych swoich decyzji, no to byłby to jakiś mały krok naprzód, ale na razie niewiele na to wskazuje.
No byłby. Panie prezydencie, pan kiedyś powiedział, Putin wychodzi z założenia, że bez Wielkiej Rosji lepiej, aby nie było w ogóle świata. Nadal pan...
No to nie tylko Putin, wie pani, to jest taka ideologiczna koncepcja, która jest co chwilę wypowiadana, czy to przez Putina, czy przez Miedwiediewa, czy przez tych ideologów, którzy no wprost mówią, Zachód chce zniszczyć Rosję, a skoro świat ma być bez Rosji, to niech w ogóle świata nie będzie. No to jest obłędny koncept, bo to oznacza ni mniej, ni więcej, że jeżeli Rosjanie wymyślą sobie, że rzeczywiście zagrożenie, którego nie ma, od razu podkreślam, tego zagrożenia dla istnienia Rosji, dla bytu Rosji, dla także integralności całego tego olbrzymiego terytorium, bo trzeba pamiętać, i bez Ługańska, i bez Krymu, i bez Doniecka Rosja to jest największe terytorium na świecie, więc nikt im nie zagraża. Natomiast oni tą propagandę stosują właśnie po to, żeby uzasadnić zarówno tę agresywną, brutalną wojnę, jak i ewentualnie użycie nawet broni atomowej, jakby przyszło co do czego.
A jak wygląda sytuacja w Ukrainie? Pan często bywa w Ukrainie. Na jakim etapie jest ta wojna? Bo jakoś tak wszystko wygląda na to, przynajmniej patrząc z tej mojej perspektywy, że to się szybko nie skończy.
Nie, to się szybko nie skończy. Moim zdaniem tak długo jak Putin będzie przy władzy, jak Putin będzie chciał doprowadzić do zdobycia Ukrainy, to to nie może się skończyć. Natomiast o samej Ukrainie trzeba powiedzieć tak. Ukraińcy pokazali ogromne bohaterstwo. Pokazali również duży kunszt wojskowy. Okazuje się, że dowódcy ukraińscy, żołnierze ukraińscy są nie tylko waleczni, ale są zdolni, umieją szybko opanować tą broń, której przecież nie znali wcześniej, którą dostają z Zachodu. Jest ich mniej, bo Rosja ma 140 milionów ludzi, Ukraina dzisiaj po tych wyjazdach to jest mniej więcej Polska, to jest około 40 milionów ludzi, ale walczą dzielnie, to po pierwsze. Po drugie, Ukraina ma bardzo dobre, silne, przekonujące przywództwo i Zełenskiego, i jego doradców. To jest bardzo ważne. Oni podtrzymują to wysokie morale na Ukrainie, że trzeba walczyć, że rzecz dotyczy ich bytu, ich istnienia, ich niepodległości. Po trzecie, państwo ukraińskie mimo wojny działa. Najlepszy dowód, że No, do Kijowa można dojechać, można z niego wyjechać stosunkowo bezpiecznie. Oczywiście mają miejsce alarmy, czasami trzeba schować się do schronu, ale to wszystko działa. Kijów jest oczywiście dzisiaj miastem nie tak tłocznym, samochodów na ulicach jest mniej, ale dostawy żywności, dostawy niezbędnych produktów są, ludzie pracują. Więc myślę, że państwo ukraińskie, o którym wielokrotnie mówiono takie bardzo krytyczne słowa, no pokazuje swoją jednak dobrą organizację i działanie. Młodzież ukraińska jest dzisiaj niezwykle zdeterminowana i myślę, że Putin tego się nie spodziewał, a rezultatem tej wojny jest naprawdę stworzenie nowoczesnego społeczeństwa ukraińskiego, narodu ukraińskiego. Oni mówią po ukraińsku, oni chcą się orientować na zachód. Ogromna większość z nich bardzo dobrze mówi po angielsku. Ukraina na naszych oczach zmienia się i sądzę, że jeżeli ta straszna wojna w którymś momencie się skończy, to będzie, mówię Ukrainie, świetny kandydat zarówno i członek Unii Europejskiej, jak i NATO. Tutaj karty zostały już rozdane i tutaj Putin swoją agresją doprowadza do tego, że Ukraina zrobi wszystko, żeby znaleźć się w tych strukturach, a my powinniśmy zrobić wszystko, żeby ich przyjąć tak szybko, jak to możliwe.
Dziś prezydent Biden ogłosił kolejną pomoc dla Ukrainy, kolejne dostawy sprzętu wojskowego, no ale Ukraina nie ukrywa, że tego wciąż jest za mało i aby mogli zwyciężyć. Tam mówi się o jakiejś ofensywie w najbliższym czasie. Czy Zachód powinien jednym słowem dostarczać jednak jeszcze więcej tego sprzętu do Ukrainy?
No powinien dostarczać tyle, ile to jest możliwe i co jest potrzebne. No, Ukraińcy pozbawieni sprzętu zachodniego tę wojnę przegrają. A co to znaczy? Że Ukraina jest w rękach Rosji. A co to oznacza? Że granice rosyjskiego imperium przenoszą się na Bug. A co to oznacza dalej? Że jesteśmy zagrożeni. My może w drugiej kolejności, ale kraje bałtyckie na pewno tak. No i jeżeli wracamy do tej konfrontacji, która dzieje się między autorytaryzmem a demokracją, no to stawka jest ogromna i moim zdaniem każdy czołg, każda nowoczesna broń, którą możemy dać Ukrainie, to jest walka o demokrację nie na Ukrainie, to jest walka o demokrację na świecie. I stąd ja niezwykle cenię działania prezydenta Bidena, administracji prezydenta Bidena i uważam, że ich rola będzie zapisana w historii jako właśnie tych, którzy szybko zrozumieli, o co tu idzie, że tu walczymy o demokrację, o wolność, o prawa człowieka, o rządy prawa i że jeżeli pokażemy słabość, no to ten autorytaryzm, który ma przecież silnych dzisiaj przedstawicieli, tych liderów w postaci Chin i Rosji, rozleje się po świecie i świat, w którym chcieliśmy żyć, a my w Polsce to rozumiemy bardzo dobrze, bo przecież od 89 do 89 roku walczyliśmy o demokrację, od 89 ją budujemy lepiej czy gorzej, ale myślę, że to myślenie w kategoriach wspólnego interesu demokratycznego świata no musi być obecne i w Ameryce, i w Europie, bo inaczej przegramy tę batalię.
Wspomniał pan rok 89, a ja chcę teraz przypomnieć rok 99, czyli 10 lat później, luty, pan podpisuje akt przystąpienia Rzeczpospolitej Polskiej do Traktatu Północnoatlantyckiego. Dlatego jest tak, jak jest, ale mówię o tym dlatego w tym momencie, bo dziś pierwszy stały garnizon amerykańskich wojsk w Polsce został powołany do życia. Trochę symboliczne wydarzenie, ale jak pan ocenia to, co się dzisiaj stało?
Nie, bardzo ważne, bardzo ważne, bo wie pani, od wielu lat myśmy ostrzegali, mówię o Polsce, że tą wschodnią flankę trzeba wzmocnić, że Rosja ma tutaj wobec i Ukrainy, ale także tego, nazwijmy, dawnego świata radzieckiego bardzo zdecydowane plany. Stąd wcześniejsza obecność żołnierzy amerykańskich miała ogromne znaczenie. Dzisiaj ten stały garnizon to też ma znaczenie, nie tylko symboliczne, ale też praktyczne i to jakby jest dowodem także dla samych Rosjan, że NATO to nie są tylko papiery, to nie są jakieś tam deklaracje, to jest konkret. I ten konkret polega na tym, że artykuł 5, który mówi, że gdyby któryś z krajów natowskich został zaatakowany, to inne na czele z Ameryką przyjdą z pomocą, jest po prostu faktem. I moim zdaniem główna siła NATO polega i tej jedności NATO dzisiaj szczególnie polega na odstraszaniu. Jeżeli Putin, jeżeli jego najbardziej szaleni generałowie będą widzieć, że jeżeli na przykład uderzą w punkty przesyłu broni, czyli na przykład we wschodnią Polskę, Rzeszów, Przemyśl, to odpowiedź będzie całego NATO, ze całym potencjałem NATO, to myślę, że to powinno ich nieco otrzeźwić i ostudzić. I dlatego ta decyzja o stałym garnizonie moim zdaniem jest ważna. Jest jakimś sygnałem determinacji Stanów Zjednoczonych, determinacji NATO i myślę, że ci analitycy, szczególnie wojskowi w Rosji, no, dobrze rozumieją tą decyzję. Wiedzą, że no, z NATO nie ma co żartować.
Czuję taką trochę dumę w pana głosie, no i wcale się nie dziwię, bo jednak pan w tych najważniejszych wydarzeniach brał udział wtedy, był pan głową państwa. No właśnie, a mówiąc o państwie polskim, sprawach polskich, wydaje się, że kampania wyborcza w Polsce ruszyła na dobre, choć oficjalnie nie została jeszcze ogłoszona, no ale to, co obserwujemy, jakby o tym świadczy. A ja chciałabym zapytać o pana zdanie na temat sondażu obywatelskiego, jaki ukazał się w Gazecie Wyborczej, z którego to sondażu wynika, że wygrana opozycji, taka prawdziwa wygrana, to jest możliwa jedynie, kiedy powstanie jedna lista opozycyjna. Jakie pan ma zdanie na ten temat?
Znaczy, słowo tylko jeszcze do NATO. Wie pani, oczywiście, że jestem dumny z tego, że byłem częścią tego procesu wejścia Polski do NATO, taką istotną, bo prezydentem, ale ja proponuję, żeby każdy z nas, który widzi, co się dzieje w roku 2023, przez chwilę się zastanowił, a co by było, gdyby Polska w NATO nie była.
Mhm. No właśnie. Mm.
No to byśmy dzisiaj rzeczywiście żyli w straszliwym przerażeniu, no, nie mając tych twardych gwarancji wsparcia, jakie dzisiaj NATO nam daje. Gdy chodzi o wybory, wie pani, to kampania w Polsce tak w gruncie rzeczy trwa już tak długo, że wszyscy się do tego przyzwyczaili. To nie są ostatnie miesiące, to są właściwie ostatnie lata. Czy jedna lista, czy dwie, czy trzy. Gdybym był liderem dzisiaj partii politycznej, to bym siadł z swoimi doradcami, bardzo poważnie ten sondaż obywatelski przemyślał, co z niego wynika. Tego, czego mi zabrakło w tym sondażu, to jest takie jeszcze jednego scenariusza, a co by było, gdyby były trzy listy? Bo w moim przekonaniu najbardziej realistyczne jest to, że do wyborów pójdą trzy listy opozycji, czyli Koalicja Obywatelska z Tuskiem na czele jako jedna lista, Lewica złożona z tych dwóch ugrupowań, czyli Czarzasty Biedroń plus Zandberg jako druga lista i Hołownia z PSL-em jako trzecia lista.
Mhm.
Gdybym jeszcze miał dane, jak wtedy wyglądałby wynik, no to wtedy bym bardzo szczegółowo myślał o tym. Jedna lista jest niezwykle trudnym zadaniem, bo jednak pogodzenie także personalne, ale programowe ugrupowań centroprawicowych, liberalnych, Tusk i lewicowych, no to jest zadanie niełatwe. Ale ja bym tego ciągle nie wykluczał. Moim zdaniem, jeżeli sytuacja będzie się w Polsce dramatyzować, a to jest bardzo możliwe ze względów choćby gospodarczych, ale także ze względu na wojnę, na zagrożenia, to być może i ta jedna lista powstanie. Natomiast wie pani, to jest pytanie do liderów.
Mhm.
Dostali ważny materiał. No, niech podejmą decyzję. Dla niektórych liderów to są decyzje niezwykle trudne, na przykład dla Hołowni, bo wie pani, Hołownia tworzył całą swoją partię jakby w kontrze do Platformy Obywatelskiej, uznając, że w tym elektoracie może znaleźć spore poparcie. Dzisiaj jego włączenie się na wspólną listę oznacza taki przedwczesny koniec projektu, bo projekt Hołowni nigdy w żadnych wtedy wyborach nie zaistnieje jako projekt osobny. Więc ja tu rozumiem tego typu, wie pani, argumenty i też taki trochę żal, że tyle wysiłku zostało włożone, tyle pieniędzy i co, i mamy się wtopić w jakąś jedną listę. No ale gdy chodzi o interes państwa, gdy chodzi o przyszłość Polski, to, no ale wie pani, to są słowa, które pięknie brzmią, ale jak przychodzi do takiej polityki rozłożonej na czynniki pierwsze, no to Wie pani, to tam trochę inne argumenty działają.
No właśnie.
Ilu na przykład posłów będzie można wprowadzić do parlamentu? Jak pójdziemy samodzielnie, będziemy mieli 40. Jak pójdziemy na jednej liście, będziemy mieli 4. No. Wie pani, gdyby była pani szefową partii, to byłby też poważny problem.
Pewnie tak, ale myślę, że to, co dzieje się, że stawiając na drugiej szali dalsze rządy PiSu, no to pewnie bym się
Co z tym panem robić? Zgadzam się, wie pani, gdybym ja był liderem partii, bardzo bym poważnie myślał o wspólnej liście, ale jak pani wie, nie jestem <laughs> liderem partii, jestem byłym prezydentem, który czasami, że tak powiem, wymądrza się, jak chociażby teraz u pani w programie.
wymądrza się, ale mógłby pan jednak trochę pouczyć niektórych w kwestii jednoczenia.
Ale uczę, wie pani, ja mam z nimi wszystkimi kontakty,
To dobrze.
i przekonuję, tylko też słyszę ich argumenty i to nie są takie błahe.
Mm.
No. No ale mamy też trochę czasu. No, ja uważam, że sondaż obywatelski ukazał się w ważnym momencie, bo jeszcze nie ma takiej już gorączki zupełnie przedwyborczej, czyli jest jeszcze chwila czasu, żeby o tym wszystkim porozmawiać i no być może dojść do jakichś wniosków. Powiem krótko tak o wyborach, wie pani, bo to długo by mówić i włos musielibyśmy dzielić na czworo, ale powiem tak, dziś, gdyby pani mnie zapytała o wynik wyborczy w Polsce, to on jest dokładnie pół na pół.
Mhm.
50% szans ma na zwycięstwo PiS, 50% opozycja. A więc punkt wyjścia jest taki, że szanse są absolutnie wyrównane. Zależy od wielu rzeczy, od kampanii, od sytuacji zewnętrznej, międzynarodowej, od sytuacji gospodarczej, inflacji, jak będzie bardzo męczyła ludzi. I też zależy, proszę pani, od błędów, od jakichś wydarzeń zupełnie nieoczekiwanych, które na ostatniej prostej mogą albo kogoś, że tak powiem, komuś podstawić nogę i zdyskwalifikować, albo komuś pomóc, ale tego w ogóle przewidzieć się nie da. Jakaś nierozumna wypowiedź, jakiś skandal w gronie rządzących, jakaś afera korupcyjna, to wszystko może się wydarzyć, jak mówię, na ostatniej prostej i to może zadecydować o wyniku wyborczym, ale szanse są na zwycięstwo opozycji. Ciągle uważam, że to jest równo pół na pół.
Nie mogę pana nie zapytać, panie prezydencie, o sprawę Jana Pawła II, a właściwie kardynała Karola Wojtyły jeszcze po tym reportażu, który ukazał się, wzbudził tyle emocji, miast dyskusji rzeczowej, to właśnie emocji, uchwała w Sejmie i tak dalej. Ja chciałabym tylko pana zdanie krótko na ten temat poznać. Pan znał Ojca Świętego. No właśnie.
Nie, no oczywiście, że znałem. Ja z nim spotkałem się ponad 20 razy i powiem tak, dla mnie Jan Paweł II jest wszystkim no, człowiekiem, który miał ogromne znaczenie, gdy chodzi o przemiany, które zaszły w Europie Wschodniej, w całej Europie, w świecie. Nigdy mu nie zapomnę pomocy, jakiej udzielił nam w czasie naszych starań o wejście do Unii Europejskiej, szczególnie przed referendum.
Był, wie pani, ja miałem z nim, mimo że przecież jestem osobą niewierzącą i z obozu politycznego, który nigdy nie był, myślę, papieżowi bliski, ale byłem osobą, którą zaprosił do Papa Mobila, jedynego chyba polskiego polityka, więc w mojej pamięci zostają takie fakty.
Tak.
Natomiast oczywiście ja nie mogę lekceważyć informacji, które mówią o tym, że być może brał udział w tuszowaniu różnego rodzaju kwestii kryminalnych, no bo pedofilia jest sprawą kryminalną. Z drugiej strony i mało tego, mam tu jakby potwierdzenie w słowach Franciszka, papieża, który mówi, że w tamtym czasie te sprawy były w kościele tuszowane, no, w całym kościele na świecie. Dopiero w Stanach Zjednoczonych, bodajże w Bostonie ta pierwsza wielka afera, ona zmieniła podejście do tej kwestii.
Tak.
Więc to jest bardzo wiele problemów związanych z kontekstem historycznym, z myśleniem o tym. I moje zdanie jest takie, nie odbierajmy papieżowi jego wielkich zasług, a z drugiej strony uczciwie, ale spokojnie dowiedzmy się, jak to było, no, co może być jakąś rysą na jego monumencie. Natomiast uważam, że zarówno pójście w stronę takiej wykorzystania papieża jako tematu wyborczego 18 lat po jego śmierci, kiedy już najmłodsi wyborcy w ogóle jakby urodzili się po odejściu papieża, jest po prostu błędem, jest skandalem w jakimś sensie. Ale też uważam, że dzisiaj jakby pokazywanie papieża tylko przez pryzmat tych dokumentów czy tych wątpliwości, jakie zostały ostatnio zasiane, też jest nieuczciwe, więc nawoływałbym obie strony sporu do większego spokoju i nie wikłania papieża w politykę bieżącą w Polsce 18 lat po jego śmierci, a już to, ile to w 78 roku był wybrany, czyli 45 lat po jego wyborze.
Prawda.
No wie pani, bo to jest jakiś absurd zupełny.
Dokładnie, no. Wyjaśnić trzeba, bo moim zdaniem wszystkie takie rzeczy powinny być wyjaśnione, otwarte te wszystkie archiwa kościelne, to Kościół też powinien pójść w tę stronę.
I się trzeba wyjaśnić. Ale rzeczywiście, mało tego, tego się nie da uniknąć. Jeżeli Kościół sądzi, że będzie mógł tego uniknąć, bardzo się myli, bo żyjemy w świecie, w którym po pierwsze nawet ze względu na ten czas, który chronił archiwa, one będą pokazywane, a poza tym żyjemy w świecie social mediów, gdzie ta dyskusja będzie się toczyła. No i jak mówię, Kościół bardzo by się pomylił, gdyby uwierzył, że można to jakoś przykryć grubym suknem i nie dyskutować o tym. Ale też jak dyskutujemy o tych tragediach i dramatach, no też nie zapominajmy i o kontekście historycznym, ale także o tych wielkich zasługach, które niewątpliwie Jan Paweł II czy Karol Wojtyła dla Polski i świata miał.
To prawda. Zupełnie na koniec, panie prezydencie, dosłownie jedno, dwa zdania, ile pan zechce poświęcić tej osobie. Chodzi mi o Donalda Trumpa, naszego byłego prezydenta. Podobno ma zostać aresztowany rada moment, przynajmniej tak oznajmia w mediach, ale ja nie o tym. Będzie, nie będzie, są podstawy.
Sądy na szczęście działają tutaj i będzie tak, jak ma być. Nawoływanie do zamieszek, do wojny domowej, do protestów. Były prezydent Stanów Zjednoczonych. Pan jest byłym prezydentem Polski. Jak pan to ocenia?
Wie pani, po pierwsze, ja mam zaufanie do wymiaru sprawiedliwości w Stanach Zjednoczonych, bo to jest instytucja rzeczywiście niezależna i która wielokrotnie pokazała, że wie, jak sądzić, choć też popełnia błędy. No, nie mało filmów na ten temat się ukazało. Gdy chodzi o Donalda Trumpa, to to, że on się zachowuje tak jako były prezydent, co jest naganne, to jest pół biedy, bo prawdziwa bieda to było to, co wydarzyło się w styczniu, kiedy on nie chciał uznać wyników wyborczych i de facto sprowokował atak na kongres. W moim przekonaniu to jest coś, co każdego urzędującego prezydenta, polityka powinno ostatecznie dyskwalifikować. Demokracja ma to do siebie, że raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale trzeba mieć charakter i uznać ten wynik także, który jest nieprzyjemny, czyli jest porażką. Trump tego nie potrafi. Jego narcyzm jest tak wielki, że on widzi siebie tylko w roli zwycięzcy, niezależnie od faktów. I dlatego to jest niebezpieczny człowiek, niebezpieczny polityk. Ja mam nadzieję, czy co się wydarzy dzisiaj, czy będzie aresztowany, czy nie, to tego nie wiemy przecież, ale mam nadzieję, że on jako postać polityczna w Stanach Zjednoczonych będzie schodzić ze sceny. Tym bardziej, że gdybyśmy dzisiaj mieli Trumpa jako prezydenta Stanów Zjednoczonych, mam dziwne przekonanie, że Ukraina byłaby już w rękach rosyjskich.
Panie prezydencie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Wszystkiego dobrego wszystkim.
Dziękujemy i nawzajem. Prezydent Aleksander Kwaśniewski był naszym gościem.